Dobra. Gramy.
Słuchajcie, dzisiaj wszystko jest odwrotnie. Producent zamienił się w kamerzystę, kamerzysta w producenta, Odeta w Kroogera, Krooger w Odetę, Odeta założyła na lewą stronę majtki.
Stop!
Co stop?
Stop! Jaki kamerzysta?
Operator.
Operator! Operator! Koparki ręcznej za młodu, a teraz operator kamery.
Nawet nie pozwolił mi się przywitać. Dzień dobry, witamy was bardzo serdecznie. Ja jestem Odeta. Nie jestem Kroogerem, broń Boże. Nimfy wodne przyszły.
Proszę, proszę, już, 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 już. Czekaj.
Dzisiaj w programie Legacy of Kain Defiance, e, kolejna część przygód Kaina i Raziela, a w dziale Old School Nie filmuj moich włosów e, jest Legacy of Kain Soul Reaver dwa, tak dla przypomnienia. Nie?
Ja już rozumiem, dlaczego ty lubisz tutaj siedzieć. Tu z każdej strony grzeje. I z lewej, i z prawej. U mnie tylko w plecy. Bardzo dobre miejsce.
Odeta jest nieźle nagrzana.
Zamawiam.
Downhill Domination to jedna nowość, a druga nowość to Bulletproof Monk na podstawie filmu, który się nazywał Kuloodporny. Był i był w Polsce niedawno.
To wszystko, co chciałeś powiedzieć?
Tak.
Ale że co? Te gry, że co?
Że nowości.
Że recenzja, że nowości, że...
Że nowości. W ogóle nie słuchasz, tylko czytasz jakieś bzdury, które napisałem.
Ty powiedziałeś dwa tytuły. Bolek i Loro, Bolek i Lolek i Reksio.
Tak, bo to są...
I co? Jajco.
Dla wszystkich hardkorowców, którzy uwielbiają zjeżdżać na łeb na szyję ze stromego zbocza górskiego na rowerze, przygotowana jest gra Downhill Domination. Już niedługo jedna z grup deweloperskich Sony wypuści na rynek grę, która powinna zadowolić wszystkich fanów tego typu rozrywki. Znajdziemy w niej wiele modeli rowerów, osprzętu do nich, ciekawą trasę i całą masę karkołomnej akcji. Będzie się można wyszaleć. Bulletproof Monk będzie grą opartą nie tylko na filmie, który w Polsce pojawił się pod tytułem Kuloodporny, ale również na komiksie publikowanym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przez Flypaper Press. Gra powinna pojawić się niebawem, a nam pozostaje popatrzeć na jej bardzo krótką filmową zapowiedź.
Kto teraz?
Kamera, proszę.
Krooger, ty teraz czy ja teraz? Bo ja, ja już się pogubiłam.
Ja.
No to proszę bardzo, wszyscy czekają. Natychmiast zaczynamy. Raz, dwa, raz, dwa. Krooger mówi hop.
Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Legacy of Kain Defiance to jest kolejna część. Tym razem spotkamy Kaina i Raziela w jednej, tej samej grze. To tak samo jakbyśmy spotkali Odetę w tej samej toalecie.
Przypominam, że Krooger cztery odcinki temu mówił o tym, że nie zmienia bielizny.
Defiance to kolejny rozdział doskonałej serii Legacy of Kain, który zapewnia graczom jeszcze więcej dynamicznej akcji niż kiedykolwiek. Wkroczysz wprost w mroczny świat wampirów i istot nadprzyrodzonych, aby spotkać się oko w oko z oboma bohaterami serii. Dopiero ta gra daje taką możliwość. W Defiance gracz może wcielić się w obydwu z potężnych wampirów, półboga Kaina i demonicznego anioła śmierci Raziela. Każdy z nich, wyposażony w legendarny miecz, przebędzie trudną wędrówkę przez świat pełen konfliktów i intryg. Dowiesz się o ich przeznaczeniu i pokonasz moce ciemności, które chcą rzucić Kaina Raziela w odmęty piekielne. W trakcie gry podążasz przez mroki świata umarłych i walczysz z mrocznymi bestiami, o których dotąd nikt nie słyszał. Zarówno Kain, jak i Raziel posiada potężne moce i unikalne zdolności. Gra pełna jest dynamicznych walk i potężnych kombinacji ciosów. Bohater wykorzystuje siłę fizyczną i zręczność do niszczenia hord ludzkich, demonicznych potworów i nieśmiertelnych teoretycznie przeciwników. Zarówno Kain, jak i Raziel mogą używać mocy telekinetycznych, aby manipulować przedmiotami i rzucać przeciwników na przedmioty, nadziewać ich na ostre przedmioty albo zrzucać ich z wysokiej wysokości ku zagładzie. Możesz też oczywiście zaspokoić wieczny głód, wypijając krew i wysysając duszę z nieszczęśników, którzy mieli śmiałość stanąć na twej drodze. Wszystko to, co do tej pory można było znaleźć w grach serii Legacy of Kain, zdwojono i nazwano Defiance. Co to oznacza? Świetną grę. Tyle wam powiem.
A teraz w dziale Old School zręcznościówka T P P w bardzo mrocznym klimacie, jak to twierdzi Krooger. Legacy of Kain Soul Reaver dwa. Zobaczmy.
Gra opowiada o Razielu, który jest w odwiecznej pogoni za Kainem, wampirzym księciem. Kiedy już go dopada, temu udaje się zbiec. Teraz teleportowany do nieznajomego mu świata, kontynuuje swoje poszukiwania, aby w końcu dopaść Kaina. Soul Reaver dwa to doskonała gra T P P, w której mnóstwo jest walki, ale również nieco myślenia. Piękne krainy to paradoksalnie mroczne i przepełnione zimnem tereny.
Raziel jako nieśmiertelny nie musi obawiać się, że straci życie. W najgorszym wypadku będzie musiał wyssać z zabitych ofiar nieco życiodajnej energii. Niesamowicie grywalny Soul Reaver dwa dostępny jest nadal w sklepach za iście śmieszne pieniądze. Jeśli więc jeszcze nie masz tej gry, to proponuję się w nią zaopatrzyć.
Jeżeli wybieracie się w najbliższym czasie do Wisconsin albo do Minnesoty, to mam bardzo dobrą wiadomość dla Was, pod warunkiem, że będziecie tam używać internetu. Otóż tam właśnie odbywa się fajna promocja, gdzie z internetem można się łączyć szybciej i przede wszystkim taniej. Do tej pory łącze półtora megabita zamieniono na trzy. Wystarczy tylko na chwilę odłączyć modem na sześćdziesiąt sekund, no i promocja następuje. Niestety T P S A w Wisconsin i w Minnesocie nie urzęduje, ale może u nas w końcu na przykład pani Krystyna, która poleca T P S A, też wpadnie na ten genialny pomysł.
Niestety T P S A nie działa w Wisconsin i Minnesocie i niestety T P S A działa w Polsce. E, a mam też jeszcze jedną informację a propos niestety. Burnout trzy, moja ulubiona gra to Burnout dwa, e, został wykupiony przez Electronic Arts. Nie wiem, co ci ludzie zrobią z tą grą, mają już wystarczająco wyścigów na swoim koncie i miejmy nadzieję, że gra będzie co najmniej tak dobra jak druga część. Ukaże się tylko na P S dwa, co jest ukłonem wstecz, czyli wypięciem się na Xboxa i ich system Xbox Live, ponieważ Burnout trzy będzie oferował, e, grę multiplayer.
Tak mi przykro, tak mi przykro, że już niestety musimy się rozstać, ale to nie oznacza, że nigdy więcej się nie zobaczymy, ponieważ Krooger na pewno będzie z wami w następnym odcinku. Ja również postaram się być. Chyba że Krooger mnie bardzo zdenerwuje. To wszystko zależy od tego.
E, wszystko przede mną. Ja powiem, że szybko się pożegnam, ponieważ Odeta ma ciśnienie, musi iść do toalety, więc ja powiem tylko na razie, cześć, do zobaczenia.
Musisz uważać na mojego focha, bo jeżeli mnie obrazisz, to cały tydzień w gruzach. Twój oczywiście, nie mój.